Siemanko, opowiem Wam dzisiaj o kiju Ungera i o przegubie kątowym. Jeżeli macie kij Ungera, to możecie go zupgrade'ować o taki przegub. Jest to przegub kątowy, który pozwala na zmianę kąta pracy, pracy ściągaczki i na mycie nad jakimiś wystającymi elementami, bądź właśnie będąc daleko od szyby lub bardzo blisko szyby. Zaraz o tym wszystkim opowiem. Pokażę Wam, jak go zamontować. Jest to bardzo proste. Zdejmujemy stożek. Wkładamy tą część, która jest zielona, do kija. Ona wchodzi dość ciężko, ale dzięki temu jest bardzo stabilna. To są takie dwa klipsy klikające, one nam blokują. I teraz ten stożek montujemy na kiju. Do tego możemy nałożyć wszystkie ściągaczki Ungera. Jest to uniwersalne. Pasuje tutaj Ninja. Pasuje tak samo Ergotec. Wszystkie uchwyty są kompatybilne Ungera, tak samo jak z tym stożkiem. Możemy zmieniać kąt poprzez rozkręcenie tej śruby. Zakres jest naprawdę spory. Może to być w zasadzie pro, kąt prosty i możemy ściągać w ten sposób. Jeżeli na przykład jesteśmy daleko od ściany, to ściągamy w ten sposób, a na przykład jeżeli jesteśmy blisko i właśnie ten parapet nam blokuje, to możemy zmienić kąt, skręcając śrubkę i wtedy bez problemu sięgnąć tutaj nad element wystający, który tutaj się tworzy. I tutaj fajnie to działa, jeżeli właśnie trzeba się wcisnąć w jakąś szczelinę czasem i umyć, także nie ma po prostu dużo miejsca od okna, wtedy można skorzystać z załamania w tą stronę. No, jeżeli byśmy tutaj mieli bardzo mało miejsca, to się to przydaje, a okno byłoby wysokie, także nie sięgniemy z ręki, nie? Także tyle, dzięki na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Cześć!